Witam w nadmalowniczej rzeki, pomorskiej rzeki. Wybaczcie, że nazwy wam nie podam, ale to z szacunku dla wędkarzy łowiących tutaj na co dzień. Nie chcę po prostu najazdu tutaj tubylców, żeby potem nic nie zarzucili, że zdradzam na filmach, gdzie jestem. Niech to będzie wielką tajemnicą. No co, wybraliśmy się z Siemsonem na trotki, jakiegoś łososia może, srebrniaczka, może jakiś większy pstrąg weźmie, zobaczymy, co to się będzie działo. Siemek tam się właśnie schował w trzcinach. Siemek, pomachaj tutaj! <laughs> Czekaj, cię przybliżę. Nie poznacie go, bo ma taką brodę.
Jak złowię troć, to golę.
<laughs> Pokaż ty tą brodę. To ile ty ją będziesz nosił? osiem lat?
Nie, ja dzisiaj się golę.
Dzisiaj się golisz?
Dzisiaj się golę. Złapię troć. Jak złapię troć, to się golę.
Ale co, kupimy maszynkę tutaj w sklepie, gdzieś w pobliskim sklepie i, i na kwaterze ogolimy brodę?
Ciężko będzie taką, ale dobra, próbujemy.
Taką ci zrobimy, takiego tego, a ci takiego wąsa zrobię.
Albo jak Van Helsing, tylko tutaj się wytnie.
O, dokładnie. <laughs> Tylko pamiętaj, P K S-ów nie gol. <laughs>
Ja mam brodę pięć centymetrów, wiesz, już od października się nie golę, nie?
Zaraz wam tutaj pokażę, bo Przemka możecie kojarzyć z tego, że to jest producent najlepszych woblerów, jakie w ogóle chyba istnieją dla mnie.
Dziękuję.
<laughs> Nie, żebym tu reklamował, nie? Bo to nie jest żaden film z lokowaniem produktu, ale no jakie cacka przygotował na tę zasiadkę, na tę zasiadkę, na te ryby.
Ponoć fachowcy mówią, że róż jest bardzo dobrym kolorem, ale zwróćmy uwagę, że
A pokaż go bliżej. Ja też takiego mam, zaraz wam pokażę. Ale no coś pięknego ten wobler jest.
no, z takim dłuższym sterem. No i
Ja wam pokażę, co ja mam w pudełku, co mi przygotował tu pan producent. A mam trochę tych woblerów od niego. Taki piękny seledynik.
Tu tak samo taki seledyn z pomarańczowym grzbietem, głową. Nie no, coś pięknego. Tu mam jeszcze takie naturale niepozbrojone, ale co dzisiaj też mi dał. Gdzie go tu mam? Biedroń. To jest tak zwany biedroń, pudrowy róż. No coś pięknego.
Majtki Biedronia.
Majtki Biedronia. O, i już jest nazwa. Nazwa jest dla woblera Majtki Biedronia. Mogą być, nie?
No nazwa, nazwa koloru.
<laughs> Nazwa koloru, dokładnie, bo wobler nazywa się Smolt.
Bo wobler nazywa się smolt.
I to jest akurat z łopatką taką troszkę szerszą. Ale mam też takie z łopatką węższą. O, ten na przykład. No świetne woblery, naprawdę. Będą robiły robotę. Tu mam takich standardowych z Pomorza trochę. Patyczaki. Chyba każdy trociarz je ma w pudełku. Takie zwane woblery z Kaszub. No i co? No i, no i wahadłówki. Podstawa. Wahadłóweczki. Adama Kaczmarka, jak chyba się nie mylę. Tu mam jeszcze troszkę nieuzbrojonego żelastwa. O, troszkę cięższe, powyżej dwudziestu gram. Też świetna robota. Przepiękne wahadłóweczki. Nic, tylko łapać, aby tylko ryby chciały współpracować. Dobra. Panie, pan coś jeszcze powie, pan producent?
Jak złowię rybę, to mi się wena twórcza do mówienia <laughs> otworzy.
Nie marnujemy czasu na gadanie, bierzemy się za łapanie i tylko zaraz coś weźmie, to się zameldujemy. No to pięknie się zaczyna. Siemuś już miał właśnie branie. Normalnie samy ranek. Kilka rzutów. A on już miał branie. Też zmienię kąt, żeby mu nie stać nad głową.
Tam pod tą ścinką było najlepiej.
Ale fest huknął?
Kurwa, no na żyłce, że poczułem? Już to niemożliwe, że w kołek, bo to było szarpnięcie, a nie, że stukłem w coś. I prawie w ogóle nie kręciłem, nie?
Jak to się mawia, tata poprawi.
A teraz już będę ciął, kurwa, <laughs> wszystko. I powiem ci, to jest takie inne uderzenie, kurwa.
Tępe, nie?
Takie jak duży pstrąg, nie?
No przecież zobacz, tu w ogóle wchodzi tu.
Ale piękna meta. Trzciny leżą na wodzie. Tu jakieś takie gałązki. Fajnie tutaj woda krąży. Zobaczymy, może jakaś siedzi. Królowa Pomorza. No tutaj miejscówka marzenie. Aż się prosi tutaj zaraz, żeby woblera pod samiutkie drzewo wpuścić. No jak tu ma stać ryba, no to tylko pod tym drzewem. Próbujemy, nie gadamy. W takie miejscówki jak tutaj, to najlepiej wahadóweczkę założyć. Jak tam szkoda woblera jakiegoś za dwie dyszki, to fajnie taką wahadówkę można tutaj wpuścić pod te zwaliska. Ona szybko pójdzie do dna. O. Woblerem byśmy tak nie obłowili jak wahadłową. Takiej, takie miejscówki. Warto obłowić takie mety. Może jakiś srebrniaczek siedzi. Myślałem, że masz rybę.
To konar teraz.
<laughs> Aż mi serce podskoczyło.
Mi też, bo puknął z teren w konar, kurwa. Muszę sobie nałożyć okulary, bo to kurwa pięć centymetrów niżej wobler.
Nie, nie mogę zatrzymać.
Chodź tutaj do mnie. Weź może mój podbierak, co? Do mnie, chodź szybko mój podbierak weź. Masz? Masz ją? Masz ją?
No!
Masz ją? Kocham cię, mordo.
Tylko mnie wyciągnij, bo nie wyjdę.
Kocham cię, mordo.
To jest metr ryba, stary.
Jezus Maria.
Czemu ja stąd szedłem?
Nie wiem właśnie. Ale bydle. Ja, proszę mnie tam włączyć. O, o, o. Kurde, to jest łosoś czy to jest troć?
Troć.
Patrzcie na to, patrzcie na to, marzenia się spełniają, mówię wam, marzenia się spełniają. Taką rybę czekałem całe życie. <laughs> Piękny samiec troci. No coś pięknego, no ogromna, piękna ryba. Dobra, bo jest troszkę dzisiaj zimno, wypuszczamy szybko, żeby ją nie męczyć. Oh. O, masakra.
Gotowo jest.
Jest! Jest, jest! Dzięki, Siemek, normalnie dzięki, bo to twoja zasługa normalnie, tak samo, nie?
Ach, no.
<laughs> Siemek daje...
<laughs> Gratulacje. Jeszcze raz piona.
Coś pięknego normalnie, coś pięknego. Siemkowi hukła, podejrzewamy, że to... Jak myślisz, to ta sama ryba, czy nie?
sto procent no te same miejsce, nie?
No ale może kilka stały, no. Miał przyrąbanie, ja plecionkę szybko sobie odwinęłem, nawinąłem fluokarbon, bo nie dało mi się łapać.
Może stoi tam kilka.
No i co? No i kurde, Siemek szedł z miejsca, ja stanęłem.
Du- mój duży błąd, nie? To trzeba powiedzieć, mój duży błąd, bo miałem branie, było cięcie wszystko w tempo.
No, tak, tak. Ja poprawiłem po od razu, tylko pierwszy rzut to był mój.
Tak. I wygięła się kotwica. Ja poczułem tę rybę na kiju, ale zszedłem, bo myślałem, ukuła się i tak dalej. Ale no Gajduś wszedł i tutaj pozamiatał system. Gratulacje, byku.
Dzięki, dobra, walimy, bo to może ten cały odcinek teraz to trzeba trochę pomęczyć.
Może one odpaliły właśnie, tak?
No, potem zdam relację, bo naprawdę szkoda nam czasu.
Coś pięknego, coś pięknego. Marzenia się spełniają. A jeszcze dzisiaj mówiłem do Siemka, że moje marzenie mieć troć z rzeki i mieć troć z plaży. Jedno już zrobiłem, teraz jeszcze czeka drugie. Yes, yes, yes! <laughs>